Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona. Dzisiaj przychodzę do Was z przesłaniem kart na miesiąc maj. Jakie karty, drogie Skorpiony, mają dla Was ostrzeżenia, jakie dobre rady, na co szczególnie powinnyście zwrócić uwagę. Czyli Skorpion i miesiąc maj. Pokazują się, drogie Skorpiony, jakieś tutaj nie tyle potyczki w pracy, co sytuacje, gdzie w kwestiach finansowych, ogólnie rzecz ujmując, będziecie musiały się wykazać, napracować. Oczywiście ta karta mówi, że podołacie, ale trzeba będzie trochę siły włożyć. Ym, czyli powiedziałabym tak, pracy będziecie miały w tym miesiącu na pewno popachy. Co tu jeszcze karty mówią? Mówią, że dobry, <clears throat> dobry czas na kwestie związane z uczuciami, na podróż. Ja bym powiedziała, albo będziecie gdzieś na jakąś imprezę się udawać. Najprawdopodobniej jakieś właśnie zaproszenie na miłe, miły, mile spędzony czas w gronie, w gronie takich radosnych, radosnych osób. Albo też osoby, które szukają partnera, partnerki, to właśnie żeby się z tym kimś spotkać, gdzieś tam będziecie musiały udać się w podróż, dojechać, o czym też karty mówią, że spotkanie będzie jak najbardziej tutaj udane. Co jeszcze mówią karty? Oprócz tego, że będziecie się dużo musiały no, napracować, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, to pokazują się, sytuacja finansowa pokazuje się umiarkowana, czyli powiedzmy tak, że ta praca, którą włożycie, ona nie od razu będzie przynosiła efekty. Może troszeczkę się jakoś tak ślamazarzyć, że tak powiem. Ym, tak, ym, no trochę pod górkę, trochę <clears throat> tak dwa kroki w przód, jeden w tył. Czyli coś tam będziecie robiły, ale nagle trzeba będzie to poprawić, do tego wrócić znowu. Także, ym, także takie powolne działanie. Jeżeli czekacie, drogie Skorpiony, na jakieś pieniądze, to tu też karty pokazują jakieś nie tyle może opóźnienie, no co jakby nie w tym terminie, w którym się spodziewacie, te pieniądze do Was tutaj mogą wpłynąć, tak? Tak bym to określiła.
Ym, ogólnie dobry miesiąc na kwestie miłosne, na spotkania towarzyskie. Tutaj aż te karty o tym, o tym mówią. Także jeżeli na przykład musicie zainwestować, żeby gdzieś tam się udać w podróż, spędzić miło czas, czy odwiedzić ukochaną osobę, to karty mówią nie żałuj. Chociaż może na przykład nie, nie jesteś osobą jakąś tutaj, twój portfel na tą chwilę nie jest zasobny, to wydaj te pieniądze, to na pewno się opłaci. Czyli tutaj krótkie podsumowanie, drogie skorpiony. W pracy sprawy mogą pójść trochę jak po grudzie, czyli dużo, dużo pracy, ale nie tyle, że mało efektów, czyli te efekty może będą widoczne w późniejszym czasie. Dużo trzeba będzie wysiłku włożyć w to, co robicie. Bardzo udany czas na wszelkiego rodzaju podróże, wyjazdy, ale też wspólne spędzenie czasu w gronie, w gronie osób, które, które lubicie. Dobry też czas na wszelkie działania miłosne, na szukanie partnera, partnerki. A to jeszcze nie powiedziałam, osoby, które gdzieś tam szukają osoby do związku, tak, to mogą ją poznać właśnie gdzieś w oddaleniu, czyli nie w najbliższej okolicy swojego domu, czyli, ale gdzieś tam ona może mieszkać w innym mieście, no w każdym razie w jakimś tutaj oddaleniu od Was. Ja życzę Wam, drogie skorpiony, udanego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.